Czy kiedykolwiek czułeś, że twoja dieta wymaga zmiany, ale nie wiesz, od czego zacząć? Zdrowe odżywianie wcale nie musi być skomplikowane. Dziś pokażę Ci trzy naturalne sposoby na zdrową dietę, które każdy powinien znać. A metoda numer trzy to absolutny game changer. Coś, o czym większość ludzi zapomina. Nie przegap żadnej sekundy tego odcinka, bo te proste triki mogą odmienić Twoje zdrowie i samopoczucie. Zanim zaczniemy, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, co pomoże w jego rozwoju, a Tobie będzie on dostarczać wiele ciekawostek i inspiracji na temat zdrowego stylu życia. A teraz zaczynamy. Sposób numer jeden. Więcej świeżych produktów. Pierwsza zasada zdrowej diety? Im mniej przetworzone, tym lepiej. Warzywa, owoce, orzechy, nasiona to naturalne źródła witamin i minerałów. Jeśli na Twoim talerzu dominuje jedzenie z paczek, Twój organizm woła o pomoc. Jak to zrobić? Dodawaj więcej świeżych warzyw do każdego posiłku. Zamień gotowe przekąski na orzechy, owoce i warzywa. Unikaj ultraprzetworzonej żywności. Im krótszy skład, tym lepiej. Ciekawostka. Badania pokazują, że ludzie, którzy jedzą więcej warzyw, mają więcej energii i rzadziej chorują. Sposób numer dwa. Jedz regularnie. Czy zdarza Ci się pomijać posiłki, a potem rzucać się na jedzenie? To błąd, który spowalnia metabolizm i powoduje wilczy apetyt. Twój organizm potrzebuje regularnego dostępu do energii, aby działać na najwyższych obrotach. Co zrobić? Jedz co trzy do czterech godzin, aby unikać napadów głodu. Zacznij dzień od pożywnego śniadania. To klucz do stabilnej energii. Dbaj o zdrowe przekąski. Orzechy, jogurt naturalny, owoce. Czy wiesz, że ludzie, którzy jedzą regularnie, mają lepszą koncentrację i lepiej śpią? Sposób numer trzy. Nawadnianie organizmu. Odpowiednie nawodnienie to podstawa zdrowej diety. Woda pomaga usuwać toksyny, wspiera metabolizm i poprawia wygląd skóry. A jeśli pijesz za mało, możesz czuć się zmęczony, mieć bóle głowy i mylić pragnienie z głodem. Jak to zrobić? Pij minimum dwa litry wody dziennie. Zacznij dzień od szklanki wody. To pobudzi metabolizm. Ogranicz słodzone napoje i alkohol. Wysuszają organizm. Mały trik. Jeśli nie lubisz zwykłej wody, dodaj do niej cytrynę, miętę lub ogórka. Będzie smaczniejsza i bardziej orzeźwiająca.
I to już wszystko. Trzy proste, naturalne sposoby, dzięki którym Twoja dieta stanie się zdrowsza. Pamiętaj, to małe zmiany, które robią wielką różnicę. Który z tych sposobów podoba Ci się najbardziej? A może masz własne patenty na zdrową dietę? Daj znać w komentarzu. Koniecznie subskrybuj kanał Wygraj Zdrowie i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Dziękujemy za każdy kciuk w górę, gdyż pozwala rozwijać się naszemu kanałowi. Pamiętaj, zdrowie zaczyna się od małych kroków. Zrób ten pierwszy już dziś.